Witam kochane wodniki serdecznie na czytaniu tygodniowym. Moi drodzy, zapraszam, zanim jeszcze powiem, to zapraszam serdecznie na tworzenie mapy marzeń, takie face to face, do siebie, do gadałki, dwudziestego dziewiątego marca, kochani, od godziny dziesiątej. Jest to za darmo, kto chce, niech przyjeżdża, tak bardzo serdecznie zapraszam, moi drodzy. Mapa marzeń najlepsza, bo jest w nowiu, w baranie. Najlepszy czas, jaki może być do stworzenia mapy marzeń. Ja mieszkam sześćdziesiąt pięć kilometrów od Warszawy, trasa bardzo dobra, S osiem, więc nie jest najgorzej. Kochani, kawałeczek trzeba skręcić w drogę na Maz-, droga na Mazury, więc nieźle. Jeszcze oddzielny filmik nagram, ale już zapraszam. Dobrze, zawodniczki dla Was, proszę bardzo. Tutaj jest czegoś, tutaj jakieś sprawy urzędowe, niecierpiące zwłoki do, do załatwienia, bo coś się tutaj bardzo szybko objawia. Ale macie się nie martwić, myślę, że zostanie, powinno być pozytywnie załatwione, natomiast tak jakby ten, kto coś obiecuje, absolutnie tego nie załatwi. Mało tego, to jest tak jakby byście Państwo musieli, będziecie zdani na siebie. Troszkę wyczerpujący tydzień, ale dlaczego wyczerpujący? Dlatego, że będzie chodziło o jakieś spisywanie, podpisywanie, czy są to jacyś notariusze, czy są to, nie wiem, jakieś sprawy urzęd, ale urzędowe, naprawdę urzędowe, które będą bardzo wymagające od Państwa, więc na to zwróćcie koniecznie uwagę w tym tygodniu, bo to są akty prawne, no przeróżne, naprawdę przeróżne rzeczy. Jest tu zadowolenie z tego, ale później jest naprawdę totalne, takie totalne osłabienie. Niedziela pokazuje mi się i ponie, dosłownie niedziela i poniedziałek, kolejny pokazuje mi się, że muszę odpocząć, tak, żeby zło-, muszę zebrać swoją energetykę, bo tu jest jakaś batalia u Państwa w tym tygodniu. To nie chodzi o to, że będzie źle, będzie dobrze, tylko tak jakby boicie się i tu jest, jest troszeczkę jakiegoś strachu, bo tu jest jakieś straszenie też jednocześnie, jakaś chęć przymusu tutaj wywarcia na Państwa przymusu. Przy, powiem tak, nie dajcie się temu, tak, na pewno analizujcie, ale jest to w dziewiątce kielichów, więc myślę, że coś się tu Państwu, znaczy nie w dziewiątce kielichów, ta dziewiątka mieczy to jest tylko to, co w naszej głowie, później jest trójeczka kielichów, czyli będzie jakaś radość. Ostatecznie dołożyłam jeszcze jedną kartę, buduję się, tworzę, czyli jestem, czyli to był dobry krok w kierunku mojego życia. Na pewno nie bierzcie kredytów. Myślę, że w tym tygodniu kredyty nie są Wam pisane, jakieś pożyczki, nie róbcie tego, chociaż, bo może być też tak, że ktoś będzie Państwa odwrotnie przymuszał do wzięcia albo zachęcał bardzo mocno, mocno i mało tego, jest tak jakby będzie to w diable, czyli tak jakby będzie miał dosłownie cudowny język i rękę Midasa, dla niego będzie to ręka Midasa, a dla Was może być to zubożenie na długi, długi czas, czyli nie dajcie się w jakiś sposób oszukać, coś, czego nie jesteście pewni, po prostu w tym tygodniu nie podpisujcie, drogie wodniki.
Jeżeli chodzi o samotnych, pokazuje mi się, że jest też jest czas, żeby tutaj, jak to się mówi, zatańczyć tego wspólnego walca, natomiast nie jest to osoba na długo. Będzie na dłuższą, na dłuższą metę może się okazać osobą bardzo męczącą, moje drogie zwodniaczki, bo tu jest pokazane, że nie do końca to jest tak. Jeżeli mamy tutaj diabła, jeżeli jest to osoba jakaś, macie, poznać jako osobę prawną lub osobę, która musi zmienić ubranie do pracy, to jest to coś na chwilę, ale jest to na chwilę, co tak jakby da jakąś radość, krótką radość, ale tylko na chwileczkę, będzie szybkie, intensywne, natomiast później tak jakby trzeba będzie potem odpoczywać i niekoniecznie będzie można z tego cokolwiek utworzyć na dłużej, tak? Jeżeli chodzi o związki, pokrywa mi się tutaj, nawet dzisiaj miałam rano czytanie takie, ale chcę Wam powiedzieć, że pokrywa mi się, mamy tutaj taką energetykę, że jest część z Was, tak? Bo tu jest część z Was, która tak jakby potrzebuje stabilizacji, nie wie czego ma, nie wie czego ma się spodziewać, tak? Jedni tutaj tak jakby, że jest ktoś w tym związku, tak? Ale jest niby ta stabilizacja lub jest zaburzona. Tu są tak jakby partnerzy z nałogami, tak? Jednocześnie, ale w stabilizacji, czyli tak jakby ktoś jest w zawieszeniu, nie do końca, nie do końca używa swojego nałogu, czyli jest czysty, no czysta osoba, która jest już po nałogu, ale jest tak jakby zagrożenie tutaj, ale też jest tak, że jedna ze stron, moi drodzy, w związku ma chęć na odejście, tak, chce sobie poszukać swojej własnej stabilizacji. Natomiast są też związki, gdzie ktoś się tu o kogoś boi, bo chodzi o kończyny, chodzi o stawy, chodzi tak jakby mm, o jakieś podróże w tym tygodniu waszego partnera, waszej partnerki i tutaj jest tak jakby, tutaj jest pies pogrzebany, mało tego, tutaj jest tak jakby ktoś coś robi nierozważnie, tak, podpisuje coś i tutaj czy wy, czy wy, bo tu jedno z dwojga coś podpisuje nierozważnie, co może zubożyć całą rodzinę, tak później z tego tytułu, bo ktoś podchodzi bardzo, bardzo lekkomyślnie, tak, bawi się życiem w chwili obecnej. Natomiast, drogie wodniki, ogólnie co dla was, bo tutaj chcę zobaczyć, idziecie po coś dobrego. Tu może być poprawa, nie w tym tygodniu jeszcze, ale macie bardzo dużo kart takich, ja bym powiedziała, one są stabilizujące, no ale mamy tutaj, jeżeli chodzi o arkana wielkie, to tak w pracy, dla tych, którzy szukają pracy, no to jest ten diabełek i jak najbardziej tak, idziecie po tego króla denarów, czyli tutaj możecie znaleźć pracę.
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi dla tych, którzy tak jakby coś tworzą, urzędowo coś tworzą, coś Wam się uda ugrać, ale dla tych, którzy będą musieli coś podpisać, coś, co będzie tak jakby ktoś Wam coś obiecuje, coś przedstawia, ale jeżeli też chodzi o finanse, bo to mamy tego giermka denarów, no to niestety jest takie zubożenie przynajmniej na pięć miesięcy, tak? Czyli musicie też zwrócić uwagę, co podpisujecie, co jest dla Was korzystne. Natomiast jest też jakaś porada, jeżeli są porady prawne, porady mogą być niekorzystne albo przedstawiająco niekorzystne jakiś zarys, jeżeli chodzi o Wasze osoby, tak, o Wasze plany. Natomiast jeżeli chodzi o związki, gdzie wszystko jest ok, to tutaj tak jakby jest, jest obawa o partnera, o jego podróż, o jego wyjazdy, o jego pracę. Tu są rozmowy prowadzone i tak jakby ja bym nie podejmowała w tym tygodniu, kochani, żadnych decyzji, bo widzę, że podejmujecie je razem, wspólnie, więc ja bym tego tematu na razie nie ruszała. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, mamy tutaj, kochani, mamy tutaj kończyny i mamy jeden bok, tak? Czyli tak jakby coś tutaj, ale też jest jakieś zubożenie. I drogie panie, patrzymy, pasowałoby się, pasowałoby przejść się, tak jakby skorzystać z wizyty, takiej wizyty po prostu kontrolnej u ginekologa, u ginekologa, czy takie sprawy kobiece, ale jednocześnie tak jakby zbadać sobie koniecznie hormony, bo na pewno by się to Państwu przydało. Ogólnie macie troszeczkę rozgardiaszu, drogie wodniki, w tym tygodniu, takiego rozgardiaszu, że jest tu siła, jest tak jakby chęć pójścia do przodu, ale jest też takie wycofanie i mało tego, skoro wychodzi Wam eremita, to karty podpowiadają Wam tak: posiedź, przeanalizuj, popatrz i znajdą się zaraz dobre rozwiązania, ale teraz tak jakby nie działaj z czymś na oślep, tak? Czyli wszystko pomalutku, wszystko powolutku, a bardzo ładnie się to dla Państwa wyklaruje. Dla chorych będzie wyzdrowienie, ale rekonwalescencja jeszcze chwilę potrwa. Także tak to, moje drogie wodniaki, zwodniaki, buziaki, pozdrawiam serdecznie, no i oczywiście zapraszam na warsztaty.